Witam. Miernika panelowego ciąg dalszy. Kto zapoznał się z artykułem umieszczonym w EP, zobaczył płytki, tą z złączem USB oraz tą, czyli hub, czy tam koncentrator USB, których schematów próżno szukać w artykule. No i to właśnie niestety był, bo jak teraz jest, to nie wiem, problem z AVT. Artykuły były w nieudolny sposób, w bardzo nieudolny sposób skracane, także często artykuł tracił sens. I to nie był odosobniony przypadek. Spotkałem się z tym wielokrotnie. No i co z tym zrobić? No, teraz macie tą możliwość, że pełne materiały możecie otrzymać, tak jak tam pod filmem, w opisie filmu piszę, za kawę wspierający mają duży rabat, większy jak w Biedronce. No ale omówię to, czego zabrakło. Będę się posługiwał schematem moim, w którym nie ma błędów, w przeciwieństwie do tego w EP. Tu na przykład widzę brakującą diodę, symbol jest, oznaczenie jest, diody nie ma, a zobaczcie materiały oryginalne. Jest dioda? Jest. Także wszelkie błędy to reklamacji nie do mnie, a do AVT. Ja tych artykułów nigdy nie dostawałem do korekty, więc nie mogłem tych błędów wychwycić. Po prostu dawałem, było to cięte, że tak powiem, siekierą, bardzo nieudolnie publikowane, na nic nie miałem wpływu. Więc omówmy sobie tu ten moduł komunikacyjny. Na razie pominiemy koncentrator, czyli jeden panel podłączamy sobie do USB. I tu mamy ten moduł. Wygląd tej płytki taki, o, tu mamy wygląd tej płytki, natomiast no, widać ją też na moich filmach i ona jest o tu.
No nie ma tu nic odkrywczego, poza tym, że to jest FT230, czyli taka bardzo okrojona wersja FT232. No ja najczęściej używałem RL, to jest już kwestia obudowy, tam nie wnikajmy w to. Malutki scalaczek, obudowa zdaje się MSOP, naprawdę miniaturowa. No elementów zewnętrznych prawie nie ma, ma wbudowany EEPROM, ma wbudowany kwarc. Okrojone są linie. Mamy tylko RTS, CTS, czyli nie ma tych charakterystycznych dla 232, czyli tam RI, czyli dzwonek. Później co tam jeszcze do przepływu dochodzi? Para RTS, CTS, DTR, DSR, tak? Też tego nie ma. Ale ma 4 tu wyjścia do dowolnego wykorzystania, prawie dowolnego. Tu akurat użyłem, jest skonfigurowany jako TXRX. Generalnie po prostu ta dioda tu świeci, kiedy jest zasilanie. W czasie transmisji w jedną, w drugą stronę jasność świecenia się zwiększa. Wtedy zamyka to się przez rezystor 470 ohm, a w stanie spoczynku przez te dwa rezystory. Nie wiem, czemu mi się kojarzą dwie diody, to może na tym koncentratorze. A już pomijmy ten szczegół. Te zworki są potrzebne w wypadku wykorzystania przy takiej pracy, że to działa tylko z jednym miernikiem, muszą być zdjęte, aby odizolować się od naszego miernika i wtedy mostek USB jest zasilany z USB, natomiast te sygnały, które tu wychodzą, trafiają na transoptor, ten wychodzący i tu na transoptor, a powrotny tu i zamyka się, też nie pamiętam, zdaje się, o tu. Jeszcze ten sygnał jest, no ma pewne znaczenie. Poza tym, że jest zapętlony, czyli hub może stwierdzić, że może nadawać, na przykład host, czyli komputer, że może już komunikować się, to dodatkowo stan aktywny niski powoduje, zerknijmy na schemat, że transoptor tu ma bazę. Czyli gdy będzie nadawanie trwało na pinie 1, to zwierany jest pin 1 z szóstym. Jeśli natomiast nie ma podłączonego hosta, nie jest otwarty port, te piny są w stanie wysokim, czyli te zwieranie tego transoptora nie powoduje nic.
Cała izolacja galwaniczna jest zapewniana tu po stronie miernika panelowego, czyli nie jest tak jak w MIDI, że strona nadawcza jest izolowana na przykład przy nadajniku, odbiorcza przy odbiorniku, czy tam na odwrót. Całość realizowana jest na samym mierniku panelowym, a to ze względu na to, bo ogólnie można było uprościć tą konstrukcję, ale zastosowałem takie rozwiązanie, bo ułatwiło mi to, właściwie umożliwiło niewielkim kosztem podłączenie wielu mierników do jednego mostka USB. Teraz może pora na hub. Hub, koncentrator, to w sumie to samo. Co on takiego robi? No to popatrzmy najpierw od strony danych przychodzących z mostka USB. I w tym wypadku, aby to funkcjonowało tak jak chcemy, trzeba te zworki tu założyć. Wtedy nawet jeżeli jest jeden miernik, to z mostka podłączamy tu, a tu podłączamy jeden miernik. No ale idea jest taka, żeby tych mierników podłączyć więcej. No tu przewidziałem 4. No bardzo łatwo można to sobie rozszerzyć o kolejne te mierniki panelowe. Taka najprostsza metoda to byłaby dać drugą płytkę, nie podłączać tu w ogóle huba. Co prawda by trzeba tu podciągnąć do zasilania, czy wręcz po prostu zewrzeć to na tej dodatkowej płytce. Płytkę dodatkową połączyć z płytką tą główną kabelkiem, czyli w tym momencie na płytce każdej z tych płytek odpada nam jeden port, czyli mając dwie płytki byśmy mogli podłączyć 6 mierników panelowych. Ze względu na to, że to praktycznie równolegle jest połączone, no to co prawda trzeba trochę pomyśleć nad tym połączeniem, jak to zrobić najprościej. Pewną przeszkodą są tu w sumie te bufory, że to tak równolegle to nie bardzo, czyli raczej płytka, gdzie jest USB, Z niej musiałoby wychodzić pewnie do dodatkowej płytki tu do tego portu. W tej sytuacji tracimy jeden tu port na płytce głównej, ale mamy 4 na dodatkowej, czyli 7. Nie chcę mi się tego tu na szybko analizować, jak to zrobić najprościej. No, myślę, że na tą chwilę to po prostu nie ma co kombinować. Podłączyć 4 mierniki panelowe do jednego USB, kolejne do kolejnego USB i sprawa załatwiona. Myślę, że prościej się nie da. Znaczy, da się, tylko trzeba pokombinować. Jak to wszystko funkcjonuje? Otóż dane, które przychodzą nam z USB, są tu buforowane, tu znowu buforowane, tu sterują tymi czteroma buforami. Te zaś, jak kojarzycie, pomiędzy 2 a 6 jest włączony transoptor. No i tak w każdym kolejnym. Czyli dane nadawcze trafiają do naszych mierników panelowych, bo o czym nie wspominałem, ale to chyba nagram osobny film, gdzie będę pokazywał, jak to działa, że można sterować tymi miernikami z poziomu terminala. A dzięki unikatowym numerom seryjnym robić można to indywidualnie albo grupowo dla wszystkich. Ale okej, mamy rozgryzioną komunikację do miernika panelowego, ale jak tu zobaczycie, to te dane mogą wracać do tu między 1 a 3, jak dobrze pamiętam, tak? Tak, 1 a 3, czyli popatrzmy na komnie, do 1 to jest RX, no a 3 w tym momencie to będzie tu połączenie z tą szóstką, no nie takie bezpośrednie, ale generalnie dane odbiorcze trafiają nam tu na jedynkę i lecą do USB. Ta bramka jest po to, że gdy mamy otwarty port, czyli szóstkę w stanie niskim na tym module tu komunikacyjnym, to wtedy dane są tu przesyłane. Jeżeli będzie tu poziom wysoki, nieaktywny, dane stąd nie przechodzą nam na ten port, no, do USB.
I tu mamy dwie opcje. Możemy ustawić tak, że sygnał jest zapętlony, czyli to, co wyśle komputer, trafia z powrotem też do niego, albo że tego nie ma, czyli łączymy dwójkę z trójką i wtedy tylko to, co odpowiada nam miernik panelowy, trafia tu do komputera. Teraz jak działa to od strony miernika panelowego? Miernik panelowy zwiera nam szóstkę z jedynką, czy tam patrząc, no generalnie szóstkę z jedynką, czyli masę tego modułu komunikacyjnego. W tym wypadku masa powstaje przez te wyprowadzenia, zwiera tu i którykolwiek by moduł nie wysyłał informację, to ona trafia tu nam na wejście. Jednocześnie tu mamy możliwość zapętlenia tego, co wysyła miernik panelowy na linię odbiorczą dla niego, czyli to, co panelowy wyśle, trafi do niego na wejście. A właściwie którykolwiek miernik panelowy cokolwiek wyśle lub komputer, trafia to na jego wejście. To jest potrzebne do unikania kolizji na magistrali, bo może się zdarzyć, że kilka równocześnie chce nadawać. Można to wyłączyć, ale generalnie służy to do testowania, a nie do normalnej pracy. Przy testowaniu softu czy błędów ma zastosowanie ta sworka. Czyli tak w skrócie, wszystko, co wyśle którykolwiek miernik panelowy, trafia na wejście pozostałych. Robimy tu właściwie taką jakby magistralę jednoprzewodową. Można było to zrobić prościej, ale jakieś tam miałem pomysły, jakieś tam wizje. Temat umarł. Można by to zrobić trochę prościej, mniej linii. No ale jest jak jest, działa, więc tu za bardzo nie ma co nad tym się rozwodzić. To nie jest produkt komercyjny do produkcji w milionach sztuk. Na podstawie teraz tu tych rozwiązań to dużo uprościł, inne układy zastosował, nie jakieś tam metody chałupnicze, tylko jakieś rozwiązania, powiedzmy, z ADMM 12 tam 01 czy 02, a nie kombinować jak koń pod górę, bo przy całym koszcie tego miernika panelowego zaoszczędzenie tu w konstrukcji huba o parę złotych, no to naprawdę nie ma to większego sensu. Jeżeli cały ten miernik panelowy kosztuje na przykład 300-400 zł, to obniżenie jego kosztu o te 20 zł na izolowany galwanicznie interfejs, jakiś tam ten ADMI M, choćby wykorzystać z i kwadrata 1250, no nie ma po prostu w tym momencie to uzasadnienia. Taka to była raczej bardziej sztuka dla sztuki, poza tym przepływności, jakie mamy to, jakie tam, to jest niebo a ziemia. I jeszcze tu wspomnę o tym, że to zapętlenie TXRX, które tu się robi, te wirtualne, ono jest właśnie po to, aby mikrokontroler nie wysyłał danych, gdy ktoś inny nadaje. Jest tu zrealizowane to w ten sposób, że każdy bajt, który przyjdzie, ustawia flagę, że coś jest nadawane. Ma to pewną wadę. Otóż, gdy sprawdzam, czy mogę nadawać, trzeba w sumie odczekać timeout długości transmisji jednego bajtu, czasu transmisji jednego bajtu, bo może się zdarzyć tak, że ja sprawdzam, nie mam nic jeszcze w buforze odbiorczym, a tu już transmisja leci. Ona się może skończyć nawet dopiero po 10 bajtach. Jeszcze zależy, jaką ramkę przyjmiemy, ale mówię o typowej 8N1. Więc ja mogę być przekonany, że magistrala jest wolna i zacznę nadawać, zakłócając tą transmisję. Można to rozwiązać dużo lepiej, łącząc linię RX lub akurat w AVR-ze chyba tego nie da się zrobić, żeby ta linia jednocześnie była linią przerwań. Już mówię to z pamięci, więc mogę się mylić. Po prostu, żeby pierwszy bit startu, który przychodzi, spowodował zmianę flagi, że coś jest nadawane. Wtedy już przy pierwszym bicie wiem, że nie mogę nadawać, a nie po 10 na przykład bitach. Wydaje mi się, że tu chyba nie można tych funkcji połączyć, ale te ręki sobie nie dam uciąć. Jeśli można, to można to zrobić całkowicie programowo, jeśli nie, to by trzeba tą linię RX podać na jakieś wejście, które może generować przerwania. No tu akurat mamy wszystko zajęte, więc jest to problem.
No ale robiąc to na STM-ie, rozwiązania są inne. Poza tym można użyć CAN-a. Tam sprawa kolizji jest rozwiązana w innej warstwie i nas to nie interesuje wtedy. Ale to tylko taka mała dygresja, że to rozwiązanie nie jest doskonałe. Ja robiłem rozwiązanie na 485, to po prostu wykorzystałem linię przerwań. Pierwszy bit już powoduje ustawienie flagi, a później to się o różne timeouty opiera dla zabezpieczenia, czy o informację o zakończeniu odbioru ramki całej i wtedy zmienia się flaga, można nadawać. W uproszczeniu, bo tam to nie jest takie tak proste, jak mówię. Temat jest bardziej zagmatwany, jak się tam więcej tych danych, tych nadajników próbuje komunikować, to jest temat naprawdę można go dość długo omawiać. Trzeba odłączyć się i poczekać losowy czas i dopiero próbować ponownie coś nadawać. No, temat rzeka. No. Powiem szczerze, że jakbym miał kolejny raz się tak bawić, to bym raczej sięgnął po Kana niż na RS 485 to robić miał jeszcze raz. No dla mnie byłoby o tyle łatwiej, że mam kody źródłowe i mogę to sobie przenieść dość łatwo. Kolejny moduł nieomówiony. Tu na fotce jest on widoczny, o tu, to zasilacz. Zasilamy napięciem przemiennym takim, żeby stabilizatory dały radę, czyli rzędu tam 7-10 V, nie za dużo, żeby to nam się nie grzało tu niepotrzebnie. Do wyświetlaczy wystarczy ten. Ja mam, zdaje się, 12-woltowy albo 9, nie pamiętam jakie jest trafo, musiałbym podejrzeć. A że wszystko zapakowałem. Będzie okazja, jak będę naprawiał ten, a właściwie wymieniał ten źle działający moduł. No tu jest klasyczny 7805, nie będę się tu rozwodził. Zworka tu, która oddziela masę analogową od cyfrowej. Napięcie analogowe jest filtrowane dodatkowo dławikiem. No, na dzisiejszy dzień, tak jak wspominałem, bym dał tu odizolowane galwanicznie zasilanie 5 V i komunikację przetwornika z prockiem, jakimiś transoptorami, czy też tam może innymi układami.
Tu mamy natomiast napięcie ujemne, które jest potrzebne, wytwarzane tu przez prosty układ odwracający nam napięcie, no i stabilizator 79L05, bo tu prąd jest bardzo mały. Teoretycznie można wywalić ten stabilizator i skorzystać z tego układu na płytce miernika panelowego, tylko że on jest generalnie dość drogi. O ile da się kupić jakiś tani zamiennik sensownej firmy, no to ma to sens, a jeśli nie, to jest to rozwiązanie mało atrakcyjne finansowo. Także jak widzicie, dużo brakuje w EP. Cięcia nawet na poziomie tych schematów były bardzo ostre. Także złożenie tego, zrozumienie w ogóle, czy to, jak to działa, no bez znajomości tych kilku schematów, które pokazałem, jest praktycznie niemożliwe. No chyba że ktoś ma wyobraźnię albo dużo samozaparcia i z dokumentacji ściągniętej ze strony sobie te rozrysuje schemat tego modułu, tego i tego modułu. No, nie będę komentował już dalej, czy no, jaki w ogóle był sens, o co tu chodzi, że tak tną, nie dają do korekty i tną w nieudolny sposób. No to jest naprawdę niepojęte. Za kawę możecie otrzymać pełną wersję bez żadnego cięcia, bo tu jest to naprawdę, powiedziałbym, żałosne. To tyle w sprawie tego miernika. Myślę, że teraz macie taki no trochę lepszy obraz całości tej konstrukcji. Opisu, powiem szczerze, nie chce mi się porównywać, ale pewnie ze dwa razy jest dłuższy oryginał niż to, co się pojawiło w EP. No bo skoro wywalili parę schematów istotnych, to i opisu dotyczącego tych schematów nie ma i pewnie można teraz się długo zastanawiać, czemu tu brakuje dwóch pinów. Z pewnością chodziło o to, żeby nie pomylić tych pinów należących tu do zasilacza z pinami od JTAGa. No bo włożenie zasilacza tu mogłoby spowodować boom.
Dlatego one tu zostały usunięte. Oczywiście tu w artykule z tego, ja czytałem go tutaj, no ze względu na długi czas musiałem go przeczytać tak pobieżnie, choćby o tych pinach nic tutaj nie było. Czyli to było w części poświęconej zasilaczowi, której to części, no nie, część się nie pojawiła. No i niestety właśnie wszystkie problemy, że coś jest nie tak, że czegoś nie ma, czegoś brakuje, to zawsze na autora jest. A nie ma o czym dyskutować, czyja tu jest wina. Tylko i wyłącznie wydawnictwa, które zrobiło nieudolne cięcie, drastyczne cięcie, że straciło to po prostu no, w ogóle sens. Nie, no, trzeba się dużo domyślać. Nawet bardzo dużo. I to niestety nie jest odosobniony przypadek. Jeśli Wam się film podobał, to oczywiście łapki w górę, subskrypcje, wsparcie i tak dalej. Będzie jeszcze parę odcinków. Będę chciał pokazać, jak działa ta komunikacja tak do końca, bo na razie tylko pokazałem, że odczyty działają, a będzie też o sterowaniu tymi multimetrami, tymi miernikami panelowymi z terminala. Będę wydawał do nich komendy, można zmieniać zakresy pomiarowe, można przełączać pomiędzy pomiarem przemiennego stałego, wielkości stałych, przemiennych, można zmieniać z pomiaru prądu na napięcie i tak dalej. Także nie jest to zwykły miernik panelowy, to jest dużo więcej. Oczywiście w tej formie na tą chwilę nie polecałbym budowy tego. Trzeba by to jest jakaś tam wizja, jakaś tam koncepcja, trzeba to teraz przemyśleć dobrze i zbudować po nowemu. Myślę, że sam ten układ tu można by też, on jest co prawda do kupienia, ale nie produkowany, więc tu bym to przemyślał, żeby rozwiązać to w inny sposób, jakimś przetwornikiem takim w miarę dobrym, komunikującym się tam po jakimś i kwadracie, czy tam w inny sposób z prockiem. No, jeśli Was temat interesuje, to oczywiście no, w tym wypadku musiałyby być bardzo kosztowne kawy albo duże wsparcie, czy jakaś hyperoglądalność, abym podjął temat, żeby mi się to opłacało, to zrobiłbym taką nową wersję, tak jak wspominałem, już nie byłoby przekaźnika, byłoby to zrobione trochę inaczej i pozwalało na pomiar także mocy.
Równocześnie po prostu byłyby mierzone prąd i napięcie, pozwalałoby to mierzyć moc. Pewnie szybkość współczesnych przetworników pozwalałaby, żeby to działało w roli jakiegoś rejestratora, a dane można by wysyłać do komputera, czy zapisywać tu w pamięci jakiejś tam nawet samego mikrokontrolera we flashu, a później sobie je pobierać w formie jakiegoś tam arkusza kalkulacyjnego. No, zrealizowanie tego nie jest dla mnie problemem, tylko jaka jest celowość. Mnie to jest niepotrzebne, natomiast jeśli wam jest potrzebne, no to muszę mieć wsparcie finansowe, bo nie będę topił niemałych pieniędzy i sporo czasu, aby zrobić coś, co i tak później nikt nie będzie tego oglądał i nikt na przykład ode mnie nie kupi tych płytek, więc nie ma to po prostu sensu. Do usłyszenia i z góry dziękuję za lajki, subskrypcje.